Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Sabatovsky TechGame. Zapraszam na dość obszerny materiał, w którym zaprezentuję fotel ergonomiczny marki Gamvis i w tym oto pudełku znajduje się właśnie on. Gamvis ErgoMaster X L Foam. Co oznacza foam? Producent ma na myśli siedzisko z piankowym wypełnieniem i oddychającym jakościowym obiciem z tkaniny odpornej na ścieranie się. Firma Gamvis eSports Technology oferuje nie tylko fotele ergonomiczne, ale również fotele gamingowe oraz wersje premium. Najlepszy stosunek ceny do jakości w Polsce. Gamvis ErgoMaster X L ma zaspokoić nawet najbardziej wymagających użytkowników, zapewniając im tym samym fajny komfort podczas rozgrywki czy też pracy biurowej. Czy tak faktycznie jest? Czy ten fotel jest naprawdę dobry? Odpowiedź znajdziesz w tym oto materiale. Fotel był testowany przeze mnie około dwa tygodnie, także jestem w stanie co nieco powiedzieć na jego temat. No i oczywiście wystawię rzetelną opinię, która pomoże Wam dokonać wyboru. Na początek oczywiście musimy przejść przez unboxing oraz montaż tego fotela, omówię go, jego wymiary oraz funkcje. Pudełko jest dużych gabarytów i cała paczka z fotelem trochę waży. W środku tego małego pudełka znajdziemy zestaw śrub, podnośnik, plastikową maskownicę, zestaw pięciu kółek, klucze imbusowe, rękawiczki, instrukcję obsługi. W drugiej części rozpakowania znajdują się prawy i lewy podłokietnik, mechanizm, czyli serce fotela, metalowy stojak, siedzisko, zagłówek, oparcie.
Kółka montujemy do stojaka poprzez wciśnięcie. Na stojak nakładamy plastikową maskownicę, a następnie w otwór wkładamy podnośnik. Montujemy lewy, jak i prawy podłokietnik na siedzisku poprzez przykręcenie trzech śrub z każdej ze stron. Warto zwrócić uwagę na lokalizację siedziska, gdzie mamy przód, a gdzie tył. Dokręcamy solidnie, ale z czuciem. Montujemy teraz mechanizm, który musimy przykręcić poprzez cztery śruby.
Kolejnym etapem jest przykręcenie oparcia do mechanizmu. Przykręcamy trzy śruby. Warto zwrócić uwagę na wyśrodkowanie oparcia. Również dokręcamy solidnie i z czuciem. Zmontowaną całość nakładamy na przygotowany stojak. Ostatnia część, jaką zamontujemy, to zagłówek. Przykręcamy dwie śruby. Fotel został złożony i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Rekomendowana wysokość użytkownika od stu sześćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu czterech centymetrów, maksymalnie może być to sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Rekomendowana maksymalna waga ze względu na konstrukcję, wielkość, jak i szerokość fotela to sto dwadzieścia kilogramów. Fotel może przyjąć wysokość od stu osiemnastu do stu czterdziestu centymetrów, zaczynając od podłogi do samej góry zagłówka. Wysokość od podłogi do siedziska może przyjąć wartość od czterdziestu siedmiu do pięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Siedzisko ma pięćdziesiąt dwa centymetry szerokości. Oparcie w dolnej części ma szerokość czterdzieści pięć centymetrów. Na środku troszkę się zwęża, a następnie na samej górze ma wartość pięćdziesiąt dwa centymetry. Zagłówek szeroki jest na trzydzieści centymetrów, a wysoki na szesnaście. Podłokietniki mają szerokość dziewięć centymetrów, są długie na dwadzieścia pięć i ich wysokość od dolnej części podstawy to dwadzieścia osiem centymetrów. Element podpierający lędźwie ma wymiary dwadzieścia pięć na dwanaście centymetrów. Gamvis ErgoMaster X L został wyposażony w takie oto mechanizmy. Multi-Lock Ergo pozwala na zmianę trzech pozycji pochylenia oparcia: dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia i sto czterdzieści stopni. Oczywiście możemy te pozycje zablokować. Zaznaczam, że nie jest to tilt. Pokrętło, które znajduje się na dole, pozwala zmienić lekkość bujania się. Podnośnik w tym fotelu jest klasy czwartej, czyli najwyższej. Udźwig to aż sto pięćdziesiąt kilogramów. Skok góra-dół wynosi około dziesięć centymetrów.
Zaawansowana technologia Liftback, regulacja wysokości całego oparcia fotela w górę i w dół do ośmiu centymetrów. Technologia Seat Slide umożliwia zmianę głębokości siedziska w przód lub tył do około czterech centymetrów. Lumbrest dwa D. Mechanizm ten umożliwia dostosowanie podparcia odcinka lędźwiowego do swoich potrzeb aż w dwóch płaszczyznach. Regulacja góra-dół to sześć centymetrów, regulacja przód-tył trzy i pół centymetra. Wystarczy przekręcić pokrętło, aby dostosować głębokość. Head Comfort Plus dwa D. Podparcie szyi i głowy. Zagłówek możemy regulować góra-dół na około osiem centymetrów, regulacja kąta czterdzieści stopni. Podłokietniki trzy D Pure Comfort dwa zero. Umożliwiają one regulację aż w trzech płaszczyznach. Regulacja wysokości dziewięć centymetrów, regulacja przesunięcia podłokietnika do przodu i do tyłu pięć centymetrów oraz obrót w prawo i w lewo do trzydziestu stopni. Siedzisko jest wykonane z pianki Memory Foam, która jest tłoczona na zimno o dużej gęstości, jak w fotelach na przykład za ponad tysiąc złotych. Jest sprężysta i nie zauważyłem, aby dziwnie się zachowywała. Na chwilę obecną wszystko jest tutaj w porządku. Siedzisko jest pokryte dobrej jakości tapicerką tekstylną Solid Fabric Plus, wykonaną w technologii wiązania ogniem Flame Bonding Lamination i nie wygląda na tandetę. Wszystko jest tutaj cyrkulowane i nie ma mowy o poceniu się. Oparcie fotela jest wykonane z jakościowego, oddychającego i nie przecierającego się meszu. Wszystko po dwóch tygodniach wygląda tutaj jak nowe. Powiem szczerze, że jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał ten fotel po około pół roku intensywnego użytkowania, czy materiały zaczną puszczać. Fotel jeździ na dużych kółkach non-scratch o średnicy sześćdziesięciu milimetrów, które są gumowe i nie rysują podłogi. Podstawa fotela jest wykonana z chromowanej stali w kolorze srebrnym i wygląda również na solidną. Niestety jej malowanie nie jest topowe, można by było pomalować ją dokładniej. Warto tutaj zaznaczyć i podkreślić, że fotel gamvis ergomaster X L Foam jest zgodny z dyrektywą unijną, która wyświetli Wam się właśnie teraz. Spełnia on określone standardy ergonomiczności i bezpieczeństwa ustalone przez Unię Europejską. Co mogę powiedzieć o tym fotelu? Siedziałem na nim dość intensywnie przez około dwa tygodnie, cały czas zmieniając pozycję. Ani razu się nie spociłem, co w przypadku mojego fotela gamingowego Diablo miało to miejsce. Plastiki, które zastosowano po zewnętrznej stronie, są bardzo dobrej jakości i nie wydaje mi się, żeby w przyszłości jakoś same zaczęły pękać. Wszystkie tutaj elementy przykręcone na śruby są dobrze osadzone, nic nie lata. Czarne elementy metalowe są również dokładnie pomalowane. Po czternastu dniach intensywnego użytkowania nie dostrzegłem żadnych skrzypień czy luzów na połączonych ze sobą elementach. Czy w tym fotelu mi czegoś brakuje? Dla mnie ten fotel jest naprawdę w porządku, niczego tutaj więcej nie potrzebuję. Bardzo podoba mi się funkcja regulacji lędźwi, jest naprawdę wygodny. Gamvis Ergomaster X L Foam to fotel ergonomiczny, który z czystym sumieniem mogę polecić każdemu i naprawdę nie jeden fotel budżetowy może się przy nim chować.
Oferuje on naprawdę dość sporo. Jeśli zamówicie ten fotel i okaże się, że nie sprostał on waszym wymaganiom, to jak najbardziej możecie ten fotel zwrócić. Kontaktujecie się z firmą Gamvis, następnie oni przysyłają kuriera do waszego domu, odbiera on paczkę i tyle. Wszystko odbywa się tutaj bezkosztowo. Jeśli macie jakieś pytania, potrzebujecie wsparcia technicznego, to śmiało zapraszam do kontaktu, możecie napisać w komentarzu lub też bezpośrednio na moją skrzynkę mailową. Wszystkie linki do tego fotela zamieszczę na dole w opisie tego filmu. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco, dodatkowo kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Widzimy się już wkrótce w nowych materiałach. Do zobaczenia, pozdrawiam. Hej.